Piotr Roman Gryziec. Bernard, Maciek i inni. Szukam człowieka. Pewnego wiosennego dnia, gdy wracałem z miasta przez zatłoczony krakowski rynek, zupełnie przypadkowo natknąłem się na Bernarda. Trzymał za rękę jakiegoś umorusanego, zapłakanego malucha i rozglądał się dokoła swoimi dużymi niebieskimi oczami. Kiedy mnie zauważył, podbiegł natychmiast, ciągnąc za sobą malca i nie przestając niespokojnie rozglądać się na wszystkie strony. Jakby z nutą roztargnienia rzucił: Szukam człowieka. Byłem już przyzwyczajony do dziwnego stylu przyjaciela, dlatego nic nie powiedziałem, czekając na komentarz. Rynek był pełen ludzi. Jedni biegli pośpiesznie w różnych kierunkach, potrącając się, czasem przepraszając się, czasem klnąc pod nosem. Inni, z pewnością turyści, spacerowali dostojnie z oczami błądzącymi gdzieś w górze, pośród gotyckich wieżyczek Bazyliki Mariackiej. Szukam człowieka, powtórzył Bernard. O, tam! Zawołał nagle uradowany, wskazując ręką w kierunku bazyliki. Ruszył zdecydowanie, ciągnąc chłopca za sobą. Pobiegłem za nim, omijając zręcznie tłum przechodniów. Bernard stał przed jakimś niewysokim, lekko łysiejącym mężczyzną w okularach, który zaskoczony słuchał jego intensywnych, ilustrowanych gestami wywodów. To sierota. Nie ma nikogo, nie mogę go przecież tak zostawić na ulicy. Nie mogę go też zabrać do klasztoru, pan rozumie. No, on chciałby mieć pluszowego misia, dodał. A, misia! Nieznajomy ze zrozumieniem pokiwał głową. Jak masz na imię? Zwrócił się do malucha. Marcin, chlipnął mały. No to chodź, poszukamy misia, rzekł mężczyzna i chwycił chłopca za rękę. Ruszyli w głąb ulicy Franciszkańskiej. Kto to był? Nie mogłem powstrzymać ciekawości, zaszokowany jak zwykle postępowaniem Bernarda. Kto taki? No ten człowiek. No właśnie, człowiek, odpowiedział. Przecież go szukałem. Spojrzałem na asfaltową płytę chodnika w kierunku miasta, gdzie przed chwilą stał nieznajomy, z nadzieją, że może zobaczę jakąś wyrastającą stokrotkę albo coś w tym rodzaju, ale na chodniku nie było żadnego znaku. Wyżej, podpowiedział Bernard. Podniosłem oczy. Przed nami stała gablota z ogłoszeniami parafialnymi. Z prawej strony, u dołu, był kącik poświęcony pomocy dzieciom. Piotr Roman Gryziec. Bernard, Maciek i inni.